No siema, witam was w trzynastym odcinku z G T A cztery.
Okay, guys, I just want to get one more shot.
No to jedziemy, chuj wie gdzie. Kurwa mać. Włączyłbym może wywiad z Marcinkiem Najmanem.
Jakkolwiek mi wstyd za tą walkę. Naprawdę mi szczerze wstyd. To
Żeby nudno nie było.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest X T B, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Dominik Woźniak, M M A kropka P L, ze mną e, Marcin Najman. E, myślałem, że uda nam się porozmawiać e, po ostatnim ogłoszeniu walki, ale tam e, generalnie chyba było tak, że był ciężki dostęp do media roomu, bo nie chcieli chyba, żebyście się tam jeszcze konfrontowali, no i też już pojechałeś do domu, więc jesteśmy dzisiaj w Częstochowie.
Dobra, jedziemy za tych, do tych chuj małych.
E, Marcin, powiedz mi...
ja byłem dostępny jeszcze, bo y, tam wielu dzieciaków na, na hali y, prosiło o zdjęcia, więc ja się wróciłem jeszcze na halę i jeszcze ze czterdzieści minut na hali byłem.
A my znowu nie mieliśmy dostępu do hali, więc to tam było tak.
Ale widzimy się dzisiaj.
Marcin, powiedz mi, bo no ja o tej walce z Jackiem Murańskim to już e, słyszałem e, jakiś czas temu i chyba tak generalnie to miało dojść do tej walki e, bardzo dawno.
Miało dojść dawno temu. Miało dojść przecież na Elite Fighters. Różne e, historie się wydarzyły po drodze. E, natomiast później po walce ze Szczelą i z Miśkiem z Nadarzyna Murański zmienił front i już nie chciał ze mną walczyć.
No i misja została zrobiona.
I wysyłał cały czas syna. To było ewidentne i ja myślałem, że już do tej walki nie dojdzie. I paradoksalnie,
Manny, I got rid of your street problem. Now help me out with my financial one.
no tak trzeba powiedzieć, no dzięki temu, że tak dałem ciała w walce z Pawłem Jóźwiakiem, on znowu uwierzył w siebie i się zgodził.
No i git.
E, więc e, jakkolwiek mi wstyd za tą walkę, naprawdę mi szczerze wstyd, to, to gdyby nie ta walka, to by walki z Murańskim tym starym nie było.
Mm.
No generalnie też uważam, że...
On uwierzył w siebie po prostu po tej walce.
No też uważam, że no walka z Jóźwiakiem to, to no, no strasznie.
No obciach, no kurwa, no obciach.
No jak y, oglądałem walkę z cieniem y, Pawła Jóźwiaka przed walką z tobą, to bałem się o jego życie, więc y, y, generalnie no kiepsko wyszło. Ale już jakby pomijając to, y, powiedz mi, czy to też nie było tak, że y, tak słyszałem, tak gdzieś mi się obiło uszy, czy jakby to nie było takiego warunku, że będzie ta walka tam w High League'u, ale ty musisz jakby odejść z M M A V I P?
Dobra, jedziemy do tego siesiaczka. Kurwa, daleko.
Nie, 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 nie. Nie do końca tak. To zupełnie inne historie. Tam to, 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 to coś słyszysz, że coś dzwoni, ale nie w tym, nie w tym
Kurwa.
No ale dlatego pytam, tak, no bo wiesz, różne jakby, wiesz, plotki chodzą, tak, jak gdzieś coś usłyszałem, więc jakby też...
kościele. Słuchajcie, ja jestem już ponad rok zakontraktowany w High League. Także to nie, to nie, to nie chodziło o to. Moje odejście było spowodowane tym, że moi wspólnicy mieli jakiś inny pomysł na to, żeby to kontynuować, a w związku z tym, że to nie ja byłem pomysłodawcą tych głównych takich pomysłów promocyjnych, łącznie z tym gagiem z, z Andrzejem Zielińskim.
<laughs> Się kurwa prostek przestraszył.
W związku z tym uważam, że dali mi propozycję taką, żeby mnie po prostu wykupić i żeby robić, żeby to robili dalej tymi swoimi jakimiś tam pomysłami i, i ja uważam, że to było uczciwe postawienie sprawy. No.
Kurwa.
Jakby ta sytuacja jest trochę cała zagmatwana, no bo mówi, że jakby od roku jest ta walka e, podpisana, no ale Jacek Murański miał kontrakt w Fame M M A, czyli jakby...
Ale tam, tam później chodziło o to, że być może najpierw młody, później stary, to jednak ta walka się odbyła z tym starym, to bym to wziął i koniec końców jest dobrze, że ta walka się odbędzie.
Dobra, widzimy się na misji, już nie będę przedłużał. Jazdą.
A rewanż z Pawłem oczywiście stracił.
Dobra.
Ja się w ogóle zastanawiam, jak będą wyglądały e, konferencje i e, rundki, bo no generalnie jakby patrząc nawet na konfrontacje wasze na naszym kanale, gdzie rozmawialiście przez Skype'a, to tam jakbyście mogli, to byście przez ten monitor chyba wlecieli na, na siebie. I, i właśnie zastanawiam się, bo wiesz, no ty generalnie jesteś sympatycznym człowiekiem i jakby no my się już znamy chwilę i jesteś spokojny, rzeczowy, jakby no niektórzy mają o tobie różne zdanie, ale generalnie no z Murańskim widzę, że ewidentnie jak go widzisz, to żyłka ci pęka, kurde, w trzy sekundy.
Irlandzkie szczęście.
No i właśnie zastanawiam się, czy, czy ty będziesz w ogóle w stanie w jakikolwiek sposób z nim rozmawiać.
Nie wiem, jak, jak, jak włodarze to widzą, bo ja na przykład nie wyobrażam sobie stanąć z nim na face to face, no, znaczy, żebym był na wyciągnięcie mojej ręki, no bo jak będzie na wyciągnięcie ręki, dostanie w łeb. I yy, więc nie, no być może z trzech metrów, no to nie wiem, no to jakby to już musi organizacja jakby nad tym popracować, bo
Dobra, nie chcę już mi się tego oglądać.
Bo to bydle, ja powiem bardzo prosto, o co chodzi.
Where we going?
Nigdy się nie zdarzyło, a miałem różne konflikty, żeby ktoś wjeżdżał na rodzinę. No. I, i, i to są rzeczy niewybaczalne. I
To się chyba generalnie zaczęło właśnie od tych naszych konfrontacji tam wtedy, nie?
tak, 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 tak. I on, tylko że, tylko że widzisz, tylko że wtedy jeszcze nie wiedziałem, bo nie wiedziałem, że on mówi do brata, że on, że to była jego stara taktyka.
X D. Jak on wstał?
W ten sposób jakieś insynuacje robić, wjeżdżać na rodzinę właśnie w ten by, taki byd, bydlacki sposób.
Co się odjebało, ty?
Przecież temu bratu robił dokładnie to samo.
Dziwne w chuj.
Potem to samo robił z tym, z tym Nitro. To są rzeczy, to są rzeczy niewybaczalne i, i nie dziwcie mi się, że tak na niego reaguję, bo tak jak powiedziałeś, ja się sam uważam za człowieka sympatycznego i, i z dużą dozą poczucia humoru, ale kompletnie mi to poczucie humoru wysiada, jak widzę to bydle.
Kurwa, na dach wejść. Na chuj mi snajperka, byniu.
I, i, i tyle. No i tam nie będzie śmiesznie. Tam nie będzie śmiesznie i, i tam będzie, tam będzie naprawdę ostro.
A powiedz mi, jak było z tym spotkaniem waszym w oktagonie? Bo też tam gdzieś słyszałem, że, że generalnie tam były takie ustalenia, że, że miało być spokojniej i miało tam dojść do tego face to face'a i miało być tam bez jakichś awantur i, i szarpanin.
Ale mówisz o tej, o tej wyimaginowanej historii e, a la Legia Cudzoziemska, że niby ja e, byłem w, w porozumieniu z szefem ochrony i miał przekazać Murańskiemu z moją prośbę, żeby było spokojnie i, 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 i ty pijesz do tego?
To były takie, tak.
Nie, no to jest, to jest, to jest komplet, to jest kolejny, kurwa, wymysł tego chorego na łeb człowieka. To jest mitoman. Tylko że nie wiem, na ile on wierzy w tą głupotę, kurwa, na ile nie, bo to jest normalnie mitoman. On tak sobie tę historię wymyśla. Yy, ja nawet nie wiem, kto jest szefem ochrony. Ja tych chłopaków nie znam w ogóle, ochroniarzy. Natomiast przecież zapowiadałem to już u was na tych konfrontacjach, że jak tego bydlaka spotkam na wyciągnięcie ręki, to, to, to po prostu dostanie w łeb, no kurwa.
A powiedz mi, czemu się tak sytuacja z Mateuszem zmieniła? No bo y, była ta konfrontacja też u nas na kanale z Mateuszem, no i generalnie tam mówiłeś, że to jest sympatyczny chłopak, że...
Już ci, już ci wytłumaczę. Jeszcze przed walką z Pawłem Jóźwiakiem proponowano mi walkę na High League'u z tym młodym. Ja nie do końca chciałem, bo ja chciałem starego. I on nagle, widząc, że ta walka mu ucieka, bo być może myślał, że to tylko ta walka może mu się na tym High League'u przydarzyć, nagle mnie zaczął znowu bardzo atakować na konferencji Fame M M A.
I co, tyle?
Po prostu tak, z dupy, z niczego. Typowo biznesowo dla niego.
A?
Tak, żeby nakręcić koniunkturę, żeby mnie wkurwić.
X D.
Tylko to był jedyny powód, że czuł, że mu ucieka walka.
A powiedz mi, jak w ogóle byś sklasyfikował Jacka Murańskiego w hierarchii twoich rywali? Czy to jest, nie wiem, rywal z tych jakichś trudniejszych, czy z takich najłatwiejszych? Jak to wygląda?
Jeden z najłatwiejszych.
Kurwa.
Chociaż no, Paweł też miał być rzekomo tym najłatwiejszym, a okazało się, że trafi.
No.
Sporty walki są nieprzewidywalne, jak się okazuje. Natomiast na pewno uważam, że Rysiek Szczena by go rozszarpał.
No ja Ryśka skończyłem w siedemnaście sekund. No więc jakby no, takie jest porównanie.
A nie wiem, widzisz jakieś mocne strony w ogóle Jacka? Na przykład, nie wiem, no mi się tak wydaje, że jednak pod, przegrywa walki, no ale potrafi przyjąć. Że, że no, potrafi przyjąć i wstaje, tak?
Dobra. O, już na miejscu jesteśmy, zajebiście.
Gryzie jebany, nie? To trzeba, to trzeba było oddać. Gryzie jebany i skurwysyn ten uścisk ma. Boję się, jak się do łydki dorwie, to go kurwa nie zrzucę, nie? Bo to, to, to no, gryzą jest. Natomiast ja mm, uważam, że te historie o tej jego twardości są dalece przesadzone. Weźmy też pod uwagę, z kim walczył. Nie ujmując nic Arkowi Tańculi, to Arek nie jest żadnym zawodowcem. Nie, to, to nie jest facet, który boksował i te wszystkie ciosy zadawał na palcach z ruchu, a nie raz nie stanął i nie przyłożył.
Mhm.
Tylko to było cały czas w ruchu. To nie są ciosy wtedy mocne. I uważam, że na pasu, no przecież no kto to jest kurwa pasu? No, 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 ja pierwszy raz o czymś takim słyszę.
Trochę kurwa daleko.
Że z kimś tam na sali poćwiczyłem. On jeszcze nie miał okazji dostać od nikogo porządnie w łeb. I dlatego ta, ta, ta legenda o tym, że on jest twardy.
A powiedz mi, skąd w ogóle te, ten pomysł, żeby zrobić takie zasady właśnie tego boksu birmańskiego? Nie wiem, jak to w ogóle wyszło?
Zasada jest prosta, zresztą to sam powiedział.
A heroin deal is your way of...
Że on to jakby próbuje tak jakby no, przedstawić ten...
No dlatego właśnie pytam ciebie, jak...
On się boi parteru, no bo jestem dużo cięższy. No i ma rację, tak samo jak się ten Don Patus bał parteru. To jest to, to, jest to samo, znaczy nie tylko ze mną, bo on się z każdym boi parteru. Więc jakby boi się parteru. Uważa, że tam jak go obalę, no to już nie wyjdzie. No i ma rację, bo tak by było.
A myślisz, że ta walka w ogóle może wyjść poza pierwszą rundę?
Nie. Nie ma takiej możliwości. Poza tym tam nie ma rund, wariacie. Tam nie ma rund, tam jest longiem idzie.
A powiedz mi w takim razie te, te, te trzy minuty, które niby masz wytrwać, żeby dostać wypłatę. Jak to wygląda w ogóle i skąd, skąd ten, ten pomysł? No bo jakby wiesz, była wasza walka i, i nagle zaczął się, zaczęło się wysypywać bardzo dużo jakichś takich e, dziwnych e, rzeczy, że tak powiem.
A to nie jest drugie piętro?
Nie komentuję tego, nie komentuję tego, tak sobie założyłem, że nie będę w ogóle tego komentował tej kwestii. A co do tych zasad, tych, tych wprowadzonych przez Terego Fraglesa, no to powtarzam, bał się parteru, słusznie. Natomiast z drugiej strony, bo to działa w dwie strony, no to ja też jakby wchodząc na niego też musiałbym patrzeć, żeby mi nogi gdzieś nie wyłapał, nie? Teraz tego nie ma, no więc myślę, że zrobił sobie tymi zasadami jeszcze większą krzywdę niż gdyby był parter.
Ale nie komentujesz tego, czyli po prostu nie ma czegoś takiego, dostajesz wypłatę.
Nie komentuję tego.
Czyli coś jest, ale
Nie komentuję tego, nie komentuję tego. Ja jestem poza tym. Poza tym to nie, nie ma w ogóle. Dla mnie, dla mnie ten temat nie jest.
generalnie nawet można powiedzieć, że przedkładasz y, pieniądze y, na to, żeby po prostu,
Zgodziłem na wszystko.
żeby wyjść z nim do klatki i go ubić, tak?
Tak, tak.
Bardzo szlachetny, że tak powiem.
No ale to musi być w końcu zrobione. No.
Pa, pa!
Pokażę ci coś, młody człowiek.
Nie spadaj! No.
Trzymam kciuki, Przemek, proszę cię, przyjacielu, tylko zwycięstwo. Eee, już nie, już nie będę wchodził, nie, nie starego Fraglesa. Eee, panie, trzymam kciuki, wszystko powodzenia na walce. Panie Marcinie, trzymam kciuki. Eee, tych wiadomości jest tutaj, ja mam tysiące tych wiadomości. Mogę tak sobie jechać, jechać do rana. Po prostu ludzie, ludzie tej, tej gangreny nienawidzą i, i okazuje się, że ani Tańcula, ani Pasut nie byli tymi, którzy są w stanie go wyeliminować. Gdy dostanie nokaut ode mnie, zostanie wyeliminowany. Uwa- uważam, że zostanie wyeliminowany, no kto mu da jeszcze walkę, jak, zostanie, jak dostanie nokaut y, ode mnie, wizerunkowo będzie spalony. I, y, natomiast Stevenson sobie to dobrze przeliczył, przekalkulował, bo gdzie on by dostał większą wypłatę niż za tą walkę? Y, na czystej głupocie, bez żadnych umiejętności, okazuje się, że zrobił cztery walki.
Chodź tu, kurwa!
Teraz ma czwartą. To są ogromne sumy. Uważam, że tato ma najwięcej. To są ogromne sumy na czystej głupocie, więc, więc to jest nie do, on nie do końca jest taki głupi, nie wiem. No to...
No właśnie, jeśli chodzi o finanse, nie chcę, żebyś mi tu mówił, broń Boże, ile na za tą walkę zarobiłeś, ale myślę, że możesz powiedzieć, czy ta wypłata to będzie jedna z największych, które możesz zarobić krocze.
Dobra, widzimy się u niego w mieszkaniu, u tego gościa w sensie. Bo szkoda nagrywać to jak jadę, bo to nie będzie pewnie ciekawe i chuj w sumie.
I no to są jakby ciężkie chwile dla zawodników i można z tej walki zrezygnować, ale z drugiej strony jakby on się nie poddał i wytrwał, to no przegrywając tą walkę.
E, dobra, już prawie jesteśmy w sumie to chuj tam.
I tutaj jakby no sam porównał się tam do, to, to, to też no nie jest za dobre porównanie do Roberto Soldicia, który, znaczy tam była podobna sytuacja, bo on w ostatniej walce dostał w krocie, on zrezygnował z tej walki, a tutaj jakby Mateusz walczył dalej.
Kurwa.
I chciałem zapytać, co ty w ogóle o tym sądzisz, no bo on tam mówił, że po tym uderzeniu w krocze po prostu tak go, go stracił świadomość, tak.
Powiedział, że cztery razy obalany, że nie wyjdą z obaleń.
Dobra, zrobię na misję.
Słuchajcie, wszyscy doskonale wiecie, że to jest jeden wielki stek bzdur. Doskonale wszyscy.
No i git, widzimy się tam w następnym elo.
E, e, dostał e,